Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to Arkanum sezon drugi, odcinek trzeci, część druga. Kontynuujemy w zasadzie. Selena prowadzi poważną rozmowę z Mary na temat Tara, czyli Tartologa, jego rządów, na temat kto stworzył świat wcześniej, na temat jakichś zjaw, duchów. No i kontynuujemy generalnie. Ten śmiech, już go słyszałam w zimną noc. To córka królowej, Spence, jeśli dobrze pamiętam. Umarła w wieku 5 lat. Wow, Nat, jaka wiedza o Arkanum. Mary cofnęła się, przerwała plecami do Seleny. Nie patrząc, wzięła jej rękę, ścisnęła ją trwożnie. I nie zdziwcie się, jeśli ta druga część będzie dużo krótsza od pierwszej. Myślałam, że duchy zostały w przeszłości w Tospel. Dlaczego ona umarła? Zabił ją handlarz, przeprawiający przez rzekę, utopił ją, a ja myślałam, że ona tak umarła śmiercią naturalną, a tu widzimy jednak, że ona była w dobrym stanie, w sensie, że nie była na nic chora, tylko po prostu została zamordowana, mord. Po tym wydarzeniu królowa zabroniła ludziom handlować na naszej ziemi. Obie wzdrygnęły się, wypatrując się w otwarte teraz okno, wsłuchając się w wycie wiatru. Potem Mary zaczęła szybko zbierać księgi. To nie wróży nic dobrego, trzeba stąd iść. Nic takiego wcześniej się nie zdarzyło. Coraz częściej słyszę to pytanie i zawsze mam jedną odpowiedź. Nigdy. Postawiły książki na miejsce, poszły w stronę wyjścia. Dźwięk ich kroków tonął w basowym ryku gromu, a zarazem wydawało się, że w bibliotece było zbyt cicho. Lit, coś jest nie tak. <gasps> Matko Boże, Boże, zawału do... Co? Jeszcze ta Spence zmarła, która się uśmiechnęła i wygląda po prostu jak blado kościotrupiczny zjawowato nie wiem co. Selena zmarła z zamkniętymi oczami. Nie zapiszczała, nie wzdrygnęła, tylko zamknęła oczy. A ja zapiszczałam. I strach sprawił, różnimy się pod tym względem, ja się bardziej boję. I chyba Selena jest mniej strachliwa trochę ode mnie. I strach Selena Lit sprawił, że nie mogła ich znów otworzyć, póki nie poczuła lekkiego dotyku Mary. Biegiem! Wybiegły z biblioteki do samego końca korytarza. Mary złapała za kamienną podporę, niespokojnie patrząc na to, jak deszcz z potokiem pada na dolinę. To niemożliwe, niemożliwe, dziś nie jest przecież zimna noc. Wystraszyła mnie jak niegdyś Prima. Jak gdyby ta wariatka parodiowała to, co się teraz dzieje, jak mogła znać przyszłość, a raczej na odwrót, to duch ją parodiuje.
Nie szukam związku tam, gdzie... Nie. Nie szukaj związku tam, gdzie go nie ma, Selen. No właśnie. Mary, zauważywszy coś, przewiesiła przez barierkę. Wrócili. <clears throat> Trzeba zebrać radę. Selna spojrzała w tym samym kierunku, dostrzegła, jak Rob i Bart z koni biegną do pałacu. Mary chciała pójść do nich, ale Selna ją podtrzymała. Opowiesz o tym, co widziałyśmy? Nie wiem, a trzeba? Oczywiście, nie. Może na razie nie. Nie straszmy wszystkich. Ja już widziałam ducha, ale królowa mi nie uwierzyła. Będziemy obserwować rozwój sytuacji. Na razie nie wiemy, co to znaczy. No właśnie, nie możemy tak, jak nie mamy tylu informacji, to nie możemy, wiecie, siać paniki. Ja wiem, co to znaczy. Natura jest zła i kiedy jest zła, wszystko się wali. Powoli wsuwa się z piekieł. Westchnęła. Dobrze, nic nie powiemy. No dobra, jesteśmy w sali. Radę zebrano szybko. Sprawienie, jak gdyby deszcz, dając trwogi, poganiał wszystkich, a problemy wisiały nad nimi jak czarne chmury. Brakowało tylko królowej. Król zajął jej miejsce i złożywszy na stole splecione dłonie, zapytał poważnie. Dowiedzieliście się czegoś? Tak. Bart wymienił spojrzenia z Robem, stając nieco od stołu. Głównowodzący, może się pan do nas przyłączyć. Dziękuję. Rob usiadł obok Damona. Więc jak? Nie widzieliśmy dzieci dzikusów. I co? Proszę pozwolić mi wyjaśnić. Rob opowiedział wszystkim, co się stało. Co to znaczy za stwory żywiące się własnymi dziećmi? Tartolog nie mógł wymyślić czegoś bardziej obrzydliwego. Skąd pan wie tyle o dzikusach? Damon po raz pierwszy wziął udział w tej rozmowie. Mówił spokojnie, nawet z pewnym znużeniem, przez co wydawał się niezbyt pewny siebie. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że ludzie są żądni wiedzy. Mówicie, że odwrócicie się od natury, ale to nie tak. My ją badamy. Rob z grupą ludzi od czasu do czasu jeździł do osad dzikusów i je obserwował. Ale po co? Po co naprawdę pani nie rozumie? Żąda wiedzy, postępu. Kto posiada wiedzę, ten jest gotów do walki. Walki, więc to ty jesteś dla was wiedzą? Bronią? Dość, nie czas teraz na rozmowę o takich sprawach. Zaczęły się deszcze. Obfite i niebezpieczne, coś się zbliża. To po prostu deszcz, nie powinniśmy za wcześnie panikować. Nie czuję tego, wasza wysokość? To nie jest zwykły deszcz. <clears throat> Zgadzam się, najpierw dzikusy, a potem deszcz. Selna i Mary spojrzała po sobie. Nie uważa, że deszcz jest ostrzeżeniem. Nie ma sensu mówić o zjawie. Na razie nie warto o tym mówić.
Drzwi otworzyły się, do sali wbiegł goniec. Przekazał królewski list, ukłonił się i wyszedł. Król przeczytał notatkę, zamienił papier i kontynuował. Chciałbym omówić z wami jeszcze jedną kwestię. Dzikus zaatakował miasto, to nie może się jeszcze raz powtórzyć. Dolina nie jest w stanie opłakać, karmić odpowiedniej ilości gwardzistów, nie mówiąc już o armii. Nie jesteśmy w stanie zapewnić obrony swojemu narodu przed hordami dzikusów, jeśli takomu przybędą. Po co mówi o tym otwarcie przy Damonie? Do czego zmierza? Wyrażam zgodę na wyjazd handlarzy z Altargrove, pod warunkiem, że driady także będą mogły wprowadzać handel na terytorium ludzi. To coś zupełnie nowego i niespodziewanego. Ojcze! Wasza wysokość, to błąd! Bart uderzył w stół. Królowa nigdy by czegoś takiego nie zatwierdziła. Królowa podsyca swój ból, pretensje, ja działam mając na uwadze interesy kraju. W każdym razie podpisałem już umowę. Doradco! Raymond złożył przed wszystkimi dokument podpisami Damona i króla. Zrobiliśmy wielki błąd. Nie traciliście czasu. Droga papieży. Handel przyniesie pieniądze, ale to przecież krwawe pieniądze. Należy oczekiwać niezadowolenia mieszkańców. Nienawiść wznia z nową siłą. Coś ty narobił, Vinci. Liam wstał, zwracając uwagę wszystkich na siebie. Ojcze, co to za posłanie? Będę o tym osobiście rozmawiał z królową. Myślę, że i my mamy prawo wiedzieć, jako członkowie rady. No. Król spojrzał na swoją nowo poznaną córkę. Przyjrzał się jej twarzy, oczom, nosowi, ustom. Jego spojrzenie na chwilę zatrzymało się na jej uszach. Myśli o tym, jak jesteśmy podobni, a może na odwrót, jak bardzo się różnimy. Dobrze, droga wysokiego odkupienia. A, jak mamy, widzicie tutaj, czyli jednak warto dbać o wysokie odkupienie, bo tutaj troszkę nasz ktoś szanuje przynajmniej, a tak to byłoby jakby... Czekajcie, patrzę na fandom, zobaczymy fandom. The kingdom refuses to talk about the not whole setting has already said everything. The king agrees. A, to że mam wysokie odkupienie, czyli król się zgodził, agrees to talk about, porozmawiać o nocce. He says there's something among the humans killed several dryad, but unfortunately says the whole, oh my god, dobra, mniejsza z tym, no król się zgodził. Rzucił pismo na stół. Jeśli jacy ludzie zamordowali kilka driad. A nie, to właśnie było w solucji. Selna popatrzyła na Damona, ten zachmurzył się, ale nie powiedział nic na swoją obronę. Czyżby? Wiedziałam, że nie wolno ci ufać. No właśnie, nie dość, że to zrobili, to jeszcze chcą teraz handel robić. Zamordowali. Po tym wszystkim wasza wysokość musi zerwać układ. Ja niczego nie muszę, Bart, zapominasz się. Ojcze, nie będziemy przecież wszystkiego zmieniać. Dlaczego? Królowa wie? Wie o umowie i o wszystkim innym doniosę jej, gdy skończymy.
Bart zerwał z krzesła i wyszedł bez słowa. Król skrzywił się, podtrzymując się sztucznym uśmiechem. Cóż, Bart dał do zrozumienia, że rozmowy dobiegły końca. Na tym zamykam obrady. Muszę iść do królowej. Selna patrzyła niewzruszenie na Damona. Odwzajemnił jej spojrzenie. Zawieraliście porozumienie za plecami moimi i królowej? Milczał długo, a potem powiedział tylko. To długa rozmowa. Chciałbym to omówić, ale nie tutaj i nie teraz. Zerwę umowę, gdy tylko wstąpię na tron. Będzie się musieli postarać, żeby uzyskać moją łaskę. Milczeć. Może drugie. Drugie jest takie you have to try had you back in my good graces. Że no jakby, żeby udowodnić mi, że nie jesteś, że jesteś taki w porządku, no to jakby postaraj się. Więc ona jednak była? Cholera. Wstał. Damon jest rad, że jesteś gotowa do rozmowy. Ale niech sobie zbyt wiele nie wyobraża, to tylko łaska. Zaraz zmienimy stosunki z nim. Odpocznijcie, to był długi dzień. No, weź mnie nie denerwuj, nie lubię cię. Selna i Liam Mary wyszli na korytarz. Za to, co Selen zrobiłeś wcześniej w tamtym świecie. Cierpiała przez ciebie. Zerwałeś z nią. Bart przyglądał się deszczowi. Ujrzawszy ich, odwrócił, patrzył na siostrzeńca. Liam pokręcił głową. <clears throat> Czekają nas ciężkie czasy. Tak, Liam, właśnie dlatego wróć do nas. Proszę, jesteś nam potrzebny, słyszysz? Jeszcze nawet sam ze sobą nie dałem sobie rady. Nie ma na to czasu. Będziesz sobie analizował, kiedy wszystko się uspokoi. Wszyscy powinniśmy się uspokoić. Księżniczka ma rację, jeszcze za wcześnie na panikę. Podszedł do nich gwardzista, skłoniwszy się, zwrócił się do Seleny. Wasza królowa, wasza wysokość, królowa oczekuje was w swojej komnacie. Chcę z wami pomówić. Mary skinęła w Selenie głową. Bart i Liam popatrzyli na nią z nadzieją, zarazem z zwątpieniem. I co myśli na ten temat Lit? Milczała, a jej milczenie mnie niepokoi. Powodzenia, Lit. Wysyłają mnie na stracenie. Selna poszła za gwardzistą. Ten zatrzymał się przy drzwiach. Król jeszcze tam jest? Nie, wasza wysokość. Dobrze. No dobra. Zaraz zobaczymy Megaris, Margaret. Ale ładną ma sypialnię, śliczną. I te owocki, i takie klimatycznie tu wygląda. Od drzwia skrzypnęły, kiedy Selna wyszła do wnętrza. Królowa ukłoniła głowę. W koszuli chyba jest. Widać, że królowa jest ładna w sumie, ale widać, że naprawdę już cierpi. Jesteś. W komnacie było cicho. Płonęło tylko kilka <clears throat> świec. Pachniało ziołami i czymś ostrym, przypominającym sole trzeźwiące. Podejdź do mnie, usiądź tu na łóżku.
Ufa mi, skoro mi na to pozwala. Selena spełniła prośbę. Królowa wzięła ją za rękę. Palce Margaret były chłodne i spocone. Pytała, dlaczego ci ufamy. Odpowiem. Zanim wezwałam cię do pałacu, spacerowałam w lesie, rozmyślając. Spotkałam tam Nut. Kto to? O, moja droga, ty nic nie wiesz. Królowa zaśmiała się i zakaszlała. Bogini Nut jest jedną ze starożytnych boginek. Teraz jest stara, a jakże ona jest stara. Wielu nazywa ją wiedźmą. Nut powiedziała, że powinnam cię sprowadzić, a może nas zgubić i mąż uratować. Ale bez ciebie na pewno zginiemy, więc musiałam. Czyli wierzysz w jakieś te przepowiednie? Królowa ścisnęła dłoń Seleny. Zaatakowano driady, zabito kilka osób. Vinci zrobił błąd, pospieszył się i będzie musiał się tym zająć. Znów zakaszlała. <coughs> Przynieść wody? Selena <coughs> miała ochotę zabrać ręce, odejść jak najdalej. Za każdym razem, kiedy królowa kaszlała, robiło się jej niedobrze. Lecz królowa nie zwróciła uwagi na jej pytanie i kontynuowała. Handel zostanie wzmocniony, ale ja nie ufam ludziom. Te morderstwa to dopiero początek. Lilith, ja umieram. Spojrzenie jej zaczerwienionych oczu skierowało się na dziewczynę z błaganiem i oczekiwaniem. Nie da się więcej czekać. Trzeba jak najszybciej dokonać twojej koronacji. <gasps> This is the end of this odcinek. Królowa chce powierzyć nam swoje królestwo, tak już na serio, na serio. Okej. 4 punkty, 5 punktów cesarza i 13 wyższej kapłani, chociaż jak mówiłam, nie ogarniam tego. 20 wyjątek, świetnie, 9 wysokie arkana, 400, 7 na 18 diaksów, 19 diaksów. I love it guys so much, dziękuję, że ze mną byliście. Koniec drugiej części i widzimy się w kolejnym odcinku niedługo z Arkanum, bo zamierzam w najbliższej przyszłości nagrać. Także miłego papatki. Kocham Was.